Cześć wszystkim! W tym filmiku wyjaśnię, jak zainstalować sklep Google Play na Windows 11. Jeszcze kilka miesięcy temu uruchomienie Google Play Store na Windows 11 było niemożliwe. Jest jednak sposób, aby w pełni uruchomić aplikację z Android z Google Play Store na Windows 11. Proces instalacji nie jest trudny, ale efekt jest warto tego, żeby poświęcić na to czas. No i jedziemy.
Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów.
Przypominamy, że nie odpowiadamy za awarię oprogramowania, ale osobiście nie znalazłam żadnych błędów ani awarii systemu. Przed uruchomieniem i instalacją należy najpierw sprawdzić, czy komputer ma włączone dodatkowe funkcje, takie jak Hyper-V i Virtual Machine Platform. Aby to zrobić, przejdźcie do Start, w oknie wyszukiwania przejdźcie do panelu sterowania, kliknijcie na programy i funkcje. Kliknijcie na zakładkę Włącz lub wyłącz funkcję systemu Windows. W oknie Windows Components zaznaczcie pole obok Hyper-V i Virtual Machine Platform. Kliknijcie na OK. System poprosi o ponowne uruchomienie komputera. Uruchomcie ponownie stronę. Odinstalujcie podsystem Windows dla systemu Android, jeśli był wcześniej zainstalowany. Służy to jedynie do zainstalowania nowego podsystemu. Aby odinstalować, otwórzcie menu Start, poszukajcie Windows Subsystem for Android. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy i odinstalujcie. Następnie musimy włączyć ustawienia deweloperskie w systemie Windows. Otwórzcie Start, przejdźcie do ustawień. Następnie do zakładki Prywatność i bezpieczeństwo, następnie pod dla deweloperów i włącz tryb dewelopera. Kliknijcie tak w wyszukującym oknie. Potem musimy pobrać pakiet WSA. Jest to zmodyfikowana wersja Windows Subsystem for Android. Skorzystajcie z linku w opisie i pobierzcie. Wszystkie linki i polecenia zostawię w opisie pod filmem.
Rozpakujcie pobrany plik do dowolnej lokalizacji, później będziecie musiały podać ścieżkę do pliku z tego folderu. Uruchomcie PowerShell jako administrator. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na menu Start i otwórzcie Windows Terminal jako administrator. W wierszu poleceń piszcie add app package register i przejdźcie do lokalizacji. Aby wszystko uzyskać ścieżkę do lokalizacji pliku, przejdźcie do folderu z plikiem i kliknijcie prawym przyciskiem myszy na App Manifest. Wybierzcie kopiuj jako ścieżkę, aby skopiować ścieżkę do pliku do schowka. Zmieńcie na wiersz poleceń, wklejcie naszą ścieżkę, naciśnijcie Enter, WSA zostanie zainstalowany, a po zakończeniu pojawi się skrót w menu Start. Teraz musimy pobrać pakiet narzędzi SDK Platform. W tym celu należy wejść na odpowiednią stronę, link w opisie. Rozpakujcie archiwum zip do dowolnego folderu. Następnie naciśnijcie Start. Kliknijcie na zakładkę Wszystkie aplikacje, otwórzcie naszą aplikację WSA. W sekcji trybu deweloperskiego przesuńcie suwak. Teraz musimy otworzyć opcję pliki, otwarzamy. Zostaniemy poproszeni przez nasz firewall. Kliknijcie przycisk Zezwalaj na dostęp. Następnie w zakładce IP adres klikamy na przycisk odświeżania. Skopiujcie to. Zwróćcie uwagę na adres w sekcji tryb deweloperski. Dla Was powinno być tak samo. Następnie przejdźcie do folderu, w którym rozpakowałyście nasz pakiet CDK. Przytrzymajcie Shift i kliknijcie prawym przyciskiem myszy na wolne miejsce w folderze. Wybierzcie Otwórz w terminale Windows. Teraz uruchomcie. Naciśnijcie Enter. Potem wpisujemy kolejne polecenia. To pokaże Wam, że ABD jest połączony. Następnie musimy zalogować się do sklepu Google Play, uruchamiając trzy komputery pod rząd. Teraz zalogujcie się na swoje konto Google.
To wszystko. Teraz możecie zainstalować swoje ulubione gry, aplikacje TikTok, Instagram, YouTube i tak dalej. Jak widać, to wszystko działa. I to jest wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować naszego kanału. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod filmikiem. Dziękujemy wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Podczas gdy oglądasz ten film, cywile na Ukrainie umierają w wyniku ataków i bombardowań prowadzonych przez Federację Rosyjską. Obłąkany reżim Putina zaatakował pokojowe państwo w sercu Europy. Pomóżcie ukraińskiej armii, wpłaćcie datek do fundacji Wróć Żywy. Kliknijcie na kod QR lub link w opisie filmu i przekażcie dowolną kwotę, która z pewnością wzmocni ukraiński ruch oporu i pomoże przeciwstawić się przestępczej rosyjskiej agresji.